Żywa woda. Żyła kiedyś w pewnej wiosce uboga wdowa ze swym synkiem Jaśkiem. Żyli skromnie, choć wdowa ciężko pracowała, ale jakoś wystarczało im na chleb. Jednak kiedy zachorowała, Jasiek coraz częściej chodził głodny. Gdyby nie dobre serca sąsiadów, pewnie nie miałby co jeść. A wdowa leżała chora i nie pomagały jej ani zioła, ani okłady. Chłopiec pobiegł więc po znachorkę, która mieszkała w leśnej chacie, by pomogła matce dojść do zdrowia. Znachorka przyszła, spojrzała na wdowę i rzekła: Gdybyś poszedł po żywą wodę, uratowałbyś biedną matkę. Ta woda uzdrawia i ożywia, ale to daleko i niebezpiecznie. Pójdę, tylko muszę wiedzieć, gdzie to jest, zawołał Jasiek. Za siedmioma górami, za siedmioma rzekami, odparła zielarka. Znajdziesz tam wysoki szczyt, na którym bije źródło żywej wody. Pójdę. Tylko pamiętaj, że są tam strachy, które będą cię straszyły i pokusy, które będą cię kusiły. Gdy się wystraszysz lub ulegniesz pokusie, zamienisz się w kamień. Nie boję się, pójdę, upierał się Jasiek. I następnego dnia wyruszył, mimo próśb chorej matki, która się o niego bała. Szedł wiele dni i nocy, czasem tylko chwilkę odpoczywając pod drzewem. Chciał jak najszybciej dotrzeć na miejsce, nabrać do dzbanka żywej wody i wrócić do matki, by ją uzdrowić. W końcu, po wielu dniach wędrówki, dotarł do podnóża wysokiego szczytu. Była to stroma góra ze skalnymi urwiskami, gęsto porośnięta drzewami. Chłopiec zaczął się wspinać coraz wyżej i wyżej, a za sobą wciąż słyszał głosy. Uważaj! Nie idź tam! Chodź do mnie! Pomogę ci!
Ale Jasiek pamiętał przestrogi starej znachorki. Są tam strachy, które będą cię straszyły i pokusy, które będą cię kusiły. Nie zwracał uwagi na te głosy. Nie przejmował się dzikimi zwierzętami, które spotykał na swej drodze, ani lawinami kamieni, które sypały się mu na głowę. Piął się dzielnie w górę, wierząc, że uratuje ukochaną matkę. W końcu doszedł na szczyt. Nabrał ze źródełka żywej wody, podziękował i ruszył w drogę do domu. Teraz szło mu się łatwiej. Szczyt nie był już taki stromy, nie było żadnych urwisk skalnych, a w dół prowadziła prosta ścieżka. Chłopiec nie słyszał już żadnych głosów, ani nie spotykał żadnych niebezpieczeństw. Tylko gdzieniegdzie wśród skał widział kamienie o dziwnych kształtach. To pewnie ci, którzy wyruszyli po żywą wodę i przestraszyli się lub ulegli pokusie, pomyślał Jasiek. Chłopiec pokropił jeden z tych kamieni żywą wodą i nagle kamień ożył. Człowiek, który uwolnił się z kamienia, podziękował Jaśkowi za uratowanie i odszedł. Chłopiec śmiało ruszył w dalszą drogę, skrapiając wszystkie kamienie, które zauważył. Skoro ci wszyscy ludzie zamienieni w kamień ożyli, to znaczy, że zielarka nie kłamała. Ucieszył się Jasiek. Po długiej wędrówce dotarł wreszcie do rodzinnej wsi i czym prędzej pobiegł do chaty. Z matką było jeszcze gorzej niż przed jego wyprawą. Chłopiec podszedł do łóżka wdowy i podał jej do picia wodę z dzbana. Matka od razu poczuła się lepiej. Wstała i wzięła się za przygotowywanie obiadu dla zmęczonego syna. Potem oboje najedli się dosyta, a Jasiek opowiedział matce o swoich przygodach. Jesteś bardzo dzielny i mądry, synku, powiedziała matka. To dzięki tobie wyzdrowiałam. Od tej pory bieda już nigdy nie zagościła w ich chatce. Matka miała dużo sił, by pracować, a Jasiek, który był coraz starszy, chętnie jej pomagał. I żyli długo i szczęśliwie.